Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w StudioAdRom na żywo po meczu numer dwa finału Polski Cukier Toruń Anwil Włocławek. Piotr Pamuła, koszykarz Spójni Stargard w ostatnim sezonie.
Dzień dobry.
Tomek Jankowski, koszykarz, który bije rekordy w rzutach wolnych i rzutach za trzy punkty. Czeka na oferty w nowym sezonie.
Przepisy się zmieniły, nie wiem, czy będzie tak łatwo.
Ale jest, bas, jest basket taki, taki, a nie, to trzy na trzy, żeby nie trzeba było biegać. To właściwie może,
trzy na trzy się biega dużo
Uuu, tam się biega dużo.
ale na jednym koszyku tylko, nie trzeba sprint, sprintów robić.
więcej, kolego Tomasz. To ja cię przetestuję w trzy na trzy, to zobaczymy, co tam będzie się działo i który nas pierwszy padnie.
A na PlayStation, tak?
Nie, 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 na PlayStation gramy w co innego. Adam Romański się nazywam, tak przy okazji ja już nie czekam na żadne oferty w tym momencie z klubów koszykarskich. E, chcemy sobie porozmawiać fajnie po, po tym, co się działo. Piotrek, e, e, jak ci się podoba ten finał? To jest fajne, fajne granie, fajna koszykówka?
E, bardzo fajna koszykówka już od półfinału. Ćwierćfinał wiadomo też bardzo fajny, ale już półfinały dostarczyły dużo emocji i właśnie dlatego też przyjeżdżam tutaj na te mecze i do Torunia, i byłem w Gdyni, bo, bo jest co oglądać nie tylko na boisku, ale i na trybunach. Także warto, warto, bardzo, bardzo dobra koszykówka.
No właśnie, tam na trybunach to nawet o trybunach powiedzmy na początek, Tomek, nie? Tutaj kończymy transmisję, ty zaczynasz robić wywiady, a tu się cicho nie robi, prawda?
Nie.
A nam zależało na tym, tutaj jakieś piosenki powstały, takie instrumentalne utwory, kibice Anwilu Włocławek potrafią to świętować. Znowu dzisiaj było ich bardzo dużo.
Jak na stadionie gdzieś w Hiszpanii albo we Włoszech, no nie wiem, no naprawdę atmosfera jest rewelacyjna. Wielkie brawa dla kibiców z Włocławka i, i nie tylko, bo przecież toru, toruńscy fani też fajnie się zachowywali, ale to prawda, to jest wsparcie jest niesamowite, a wracając do tego pierwszego pytania, no to jak, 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 jak może finał być niefajny? No finał jest fajny, bo, bo a ci, co grają w finale, to w ogóle mają radochę, bo grają do samego końca.
No właśnie. No dobrze, to o kontuzji najpierw powiedzmy. Piotrek, przepraszam bardzo, że chciałem cię nazwać ekspertem od tych spraw, ale miałeś już trochę nieszczęść w swoim życiu, więc e, ja rozmawiałem z Michałem po meczu, podszedłem, żeby zapytać, co u niego.
Miałem.
Mówimy o Michale Ignerskim. On mówi, no bywało lepiej, nie jest dobrze, chyba coś tam niestety się urwało i to po raz pierwszy w karierze on taki ma problem, bo on nigdy z kolanami nie miał żadnych problemów. Widzieliśmy na powtórce, kolano uciekło, Michał też potwierdza, uciekło do końca, no i boli. Boli, jest ból. Jeżeli jest ból przy takiej sytuacji, to niedobrze, prawda?
No ja widziałem tą sytuację też idealnie, bo siedziałem akurat naprzeciwko po tej no, dobrej akcji, myślę, że nawet na top ten, czyli, yy, czyli, czyli mocna, agresywna akcja.
Co to był za wsad, prawda? Kurde, poszedł na maksa.
To był, to był dobry set i weterani dzisiaj pokazali, bo później Szymon Szewczyk poleciał też pięknie.
Szymon też poleciał.
No wracając do kontuzji, yy, szkoda, już rozmawialiśmy właśnie przed chwilą. Miej, miejmy nadzieję, że to jest nic poważnego, aczkolwiek wyglądało to bardzo źle. Myślę, że to też nie jest zawodnik, który by skakał na jednej nodze później do szatni, gdyby to nie było nic poważnego. Tak jak, yy, tak jak powiedzieliśmy, pierwsza kontuzja, od razu powiedziałem to na trybunach, z tego co pamiętam, to nigdy nie miał żadnej poważnej kontuzji.
W takim momencie, po takim powrocie, taka kontuzja. No cóż, sport, takie jest życie. Anwil będzie musiał się troszkę przegrupować i, i, i walczyć, walczyć dalej o zwycięstwo.
Ale jak na twoje oko, ja tutaj próbuję powiadomić cały świat, że jesteśmy na żywo, jak na twoje oko to wyglądało, to, to nie wyglądało na rzecz, na rzecz, którą można szybko wyleczyć, prawda?
Źle, bo ta noga, bo ta... Nie, ta noga po prostu została. Z tyłu, po ta, ta, to była chyba zakroczna i ona została po tym, po tym opadnięciu. Jedna noga poleciała do przodu, druga po prostu została w miejscu i cały ciężar ciała yy, poleciał na tą nogę, więc, więc no nie wyglądało to dobrze.
Dokładnie.
Ja się skrzywiłem patrząc na to. Życzymy zdrowia, no nic więcej chyba nie możemy powiedzieć.
Życzymy zdrowia. A, ale zobacz, dla mnie fenomenem tego play-offu jest jednak też ta medycyna sportowa. Łukasz Wiśniewski dwa dni temu nie mógł chodzić, przecież ta noga mu uciekła, prawda? Dzisiaj Kamil Łączyński bez kontaktu przewraca się, skręca kostkę, wyje z bólu, za chwilę tam gdzieś podchodzą czarownicy. Kiedyś to by właśnie, kiedyś to byśmy mówili, że szamani, prawda?
Szamani.
Tam nawet ręcznik chyba był zasłaniany, żeby ludzie z tyłu nie widzieli, co, co, co mu robią, tak.
Co tam się dzieje, prawda, że wy, czyli wykręcili mu nogę, <laughs> wyjęli z torby drugą.
Druga z kieszeni.
Jak to jest możliwe, Piotrek? No, ty to znasz ze strony, ze strony, jak to się zmieniało przez ostatnie lata, bo już chyba dziesięć lat jesteś w lidze.
Znaczy to też jest... Tak, tak. No,
Co się dzieje z tym, z tym, z tym, z tą, z tą odnową, z tym, z tym powrotem?
tak, to, to, znaczy to też trzeba zauważyć, że podejrzewam, że za cztery godziny albo jutro rana Kamila ta kostka dopiero zacznie boleć. W pewnym momencie to też są emocje, nerwy, że coś się stało, walniesz, tak, adrenalina i ta adrenalina też zostaje i dokończa, dokończa się ten mecz.
<laughs> Adrenalinka.
Życzę mu tego, żeby zagrał, żeby jutro było wszystko w porządku, ale prawdopodobnie ten pierwszy, poważniejszy ból będzie jutro, a to, co się dzieje w trakcie tego leczenia, co tam maści, masaże i inne rzeczy, to naprawdę wszystko poszło do przodu w tych klubach.
Jakieś wałki, wiertarki, co to tam się dzieje?
Nie wiem, ostatnio nie miałem żadnej kontuzji, odpukać, nie, nie wiem, co tam się robi ze skręconymi kostkami, ale myślę, że w tych klubach fizjoterapeuci są naprawdę na wysokim poziomie i, i wszystko będzie dobrze i Kamil, no moim zdaniem na sto procent będzie grał normalnie w następnym meczu.
<laughs> Jeszcze kończąc ten wątek, Tomek, ten Kamil, który wrócił na boisko, wykonał kilka fantastycznych asyst.
Prawda?
To zagranie, kiedy najpierw Michał Ignerski się wzniósł gdzieś wysoko, to jego ostatnia akcja to był przecież ten wsad, jak ty powiedziałeś, top ten, ale za chwilę Szymon Szewczyk przecież też załadował z góry po prostu.
Tam później trener Milicić go uspokajał, żeby się uspokoił, to jeszcze nie koniec meczu, bo tam już...
<laughs> No. No właśnie, ale ten Kamil, Kamil to wzbudza w, w ruch, prawda? I też mieliśmy takie sytuacje, w czasie transmisji powiedziałeś, że Kamil ma zamianę krycia, ma wysokiego gracza i on nie idzie jeden na jeden do końca, on nie idzie na dwutakt, tylko ściąga na siebie uwagę, to chyba z Krzysiem Sulima była taka akcja, prawda?
Tak.
I potem jest takie fiu, do rogu boiska i
Petarda.
Sharp pass.
ktoś trafia tam z, stamtąd.
Mhm, mhm.
Bezcenny zawodnik, mimo że tyle tych rzeczy byśmy mogli powiedzieć, czego on nie robi. Ale po co to robić? Jak ty oceniasz Kamila?
No dzisiaj na przykład ta sytuacja, końcówka meczu, gdzie w pewnym momencie Anwil został wytrącony z równowagi i ostatnie minuty jak wyszedł na jedynkę, on po prostu uspokoił to granie. Wyprowadzone akcje na, na, na czyste pozycje i to nie to, że on kończy te ostatnie podania, tylko on kreuje to, że dochodzi do tych sytuacji.
Może dla wielu ludzi, którzy oglądają gdzieś tą koszykówkę, może go nie lubią i tak dalej, stwierdzają, zobaczą statystyki, ale jest dużo ludzi, którzy go nie lubią, tak samo mnie i każdego innego, ale jeżeli spojrzymy w statystyki, to dzisiaj gdzie on jest?
A dlaczego? Lubimy go. No. A to są końcowe w ogóle? Ja ci powiem.
Tak, końcowe.
Tak, końcowe, końcowe.
Ja ci powiem. Jeden na jeden z gry, zero wolnych, siedem asyst, jedna strata.
siedem asyst. W dziewiętnaście minut, ale właśnie, właśnie ta końcówka meczu, ten spokój, który dał zespołowi i można powiedzieć, że właściwie spokojnie dowieźli ten mecz do końca, bez już takich nerwowych sytuacji, gdzie mogłoby się to wydarzyć i po kontuzjach, i po jakimś niecelnym rzucie, po przewinieniu technicznego dużo wcześniej, ale jednak Chase'a.
Tak jest.
Także no, to jest po prostu, jest potrzebny spokój.
Jest potrzebne, nie? Właśnie, bo my wiele mówiliśmy, Tomek, o Broussardzie, o tym, co on daje o Almeidzie, a nagle to się okazuje, że nie jest tak, że wiele razy też o tym rozmawialiśmy, już się trochę powtarzamy w tym StudioAdRom, że, że Kamil nie musi grać dwadzieścia pięć minut, albo dobrze grał, to nie dawać mu więcej. On w tych swoich dwudziestu robi rzeczy niewiarygodne. I ten Anwil właśnie dzisiaj znowu, przechodząc ze szczegółów do ogółów, był takim zespołem, który toczył się bardzo dobrze mimo tych przeciwności i zrobił wszystko. Jak ty to oceniasz?
E, tak, no bo tutaj Piotrek już o tym powiedział trochę, kontrola, kontrola gry, kontrola tempa gry, mądre podejmowanie decyzji, których zawodników też otwierać. Zawsze byliśmy pod dużym wrażeniem Łukasza Koszarka, tak? On był takim guru, jak gdyby, jeśli chodzi o to, w tych najważniejszych momentach, w tych trudnych, trudnych momentach pod koniec meczów.
Mhm.
I Kamil jest świetnie, jak gdyby, jest następnym zawodnikiem, który to rewelacyjnie robi. I oczywiście my mamy cały czas żywo w pamięci te rewelacyjne trójki Kamila z zeszłego sezonu. W tym, w tym roku jest tego du- dużo mniej, ale to nie znaczy, że, że, że coś z nim jest nie tak. Pewnie masz rację, Adam, bo ja też kilka razy bym powiedział, kurczę, dlaczego on nie rzuca, dlaczego on nie penetruje do końca, ale nawet to mówię, <laughs> no właśnie, nawet nie słyszę to, do tego, co mówię, ale, ale to, to, to wychodzi mądrość, takie I Q koszykarskie gracza, który robi wszystko dla zespołu, nie dla siebie, nie dla własnych statystyk.
Nie powiedziałbyś, tylko mówisz to nawet. No. <laughs> No właśnie, a podobał ci się Anwil dzisiaj, Piotrek, to co robił? Bo myśmy już się trochę nagadali na ten temat. Czy to jest taka drużyna, bo y, zmieniło się po dwóch meczach z Arką, prawda? Że oni tacy byli, tacy jacyś, a nagle we Włocławku są inni.
Tak.
Czy teraz to już teraz nastąpiło?
Właśnie y, ostatnio z kimś o tym rozmawiałem, że niesamowite jest to, że po tych zmianach w trakcie sezonu, gdzie wszyscy chyba troszkę się dziwili, dlaczego, po co, przecież teraz znowu nie idzie, tutaj te zmiany, Kostek odchodzi, który grał dobrze i tak dalej. I w najważniejszym momencie sezonu, no chyba ukłony dla trenera, wydaje mi się, że bo to są jego decyzje, w najważniejszej części sezonu, w najważniejszym meczu, czyli w tym trzecim meczu we Włocławku zespół odpala, zaczynają grać, wygrywać i wygrywają dalej. Także no dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj odpalili.
A dzisiaj też odpalili już i to będzie powtarzane, bo, bo z Arką czekaliśmy na to, aż Arka odpowie. Arka zrobiła nic przez te trzy mecze, prawda? I dzisiaj też toruńscy gracze też nie mogli nic zrobić.
Tak, ciekawe jest też to, że, znaczy ciekawe, Anwil jest też tego typu zespołem, który gra, wydaje mi się, że w ataku dosyć prostą koszykówkę mimo wszystko. Bardzo dużo izolacji, izolacji Almeidy dzisiaj. W pierwszej kwarcie, pierwszy, w pierwszej kwarcie chyba każda akcja przychodziła i to wychodziło i on tak grał dzisiaj.
No dzisiaj to rekord chyba jakiś był w ogóle.
E, później, no, ostatnio Chase Simon grał super, dzisiaj troszkę mniej, ale to nie zmienia jakby oblicza tego zespołu. Znajdzie się zawsze ktoś inny. Wejdzie Michał Michalak, wejdzie Aaron Bruszer, wejdzie Kamil, gdzieś tam penetrację da, czy nawet te asysty. E, Szymon Szewczyk trafi, także tam Lichodziej dzisiaj bardzo dobrze, także
Szymon trafi, tak.
Ale patrz, to samo mówiliśmy dwa dni temu o Polskim Cukrze Toruń. I co się stało, że nie? To poczekaj, Tomek teraz powie. Co się stało, że nie?
dobrze.
Że, że Toruń dzisiaj, że Polski Cukier dzisiaj tego nie był w stanie e, zrobić, bo ta pierwsza połowa nam się wydawało, że się kończy już tak, że Torunia nie złapali, że Sulima trafił za trzy prawie z połowy i nagle jest zupełnie fajnie.
Z... Mhm, mhm, mhm.
A czemu nie?
No, wydaje mi się, że też ciekawe rzeczy, jak zawsze mówił w wywiadzie Tomek Śnieg i, i ja, słysz, ja słyszałem, <laughs> ja słyszałem, tak.
Nie słyszeliśmy niestety, więc opowiedz. Słyszałeś, brawo.
No, chodzi o to, że tak jakby nie byli do końca przygotowani na tą odpowiedź Anwilu. Tak jakby pomyśleli sobie po tym pierwszym spotkaniu, że, bo pokazali tam naprawdę głębię składu i wiele możliwości, pomimo braku punktów dwóch liderów, prawda? Czyli ci Polacy świetnie zafunkcjonowali. No ale, ale, ale z drugiej strony też o tym mówiłeś, że tacy właśnie wyglądali, Adam, nie byli przygotowani na to. Ale no, w finale trzeba być przygotowanym, że, że rewelacyjna defensywa przede wszystkim i obrona dużo lepsza, bo przecież Anwil, tak jak Toruń w pierwszym meczu odebrał Anwilowi wysokich zawodników, tak?
Ale co to była ta odpowiedź Anwilu tak naprawdę? Od tego się ceni. Obrona lepsza.
Mówiliśmy o tym, dwa punkty Szewca, dwa punkty Ignera i tak dalej.
Wysokich grających na obwodzie, bo oni nie dawali skutku.
Tak. No to ale a jak dzisiaj było? Jak, jak sobie pograł Kulik, yy, Damian?
No to możemy sobie powymieniać. Damian Kulik trzy na sześć z gry i dziewięć punktów. Sheikh Mbodj jeden na trzy z gry, siedem punktów.
No.
Krzysztof Solima trzy na cztery z gry i osiem punktów. Aaron Cel jeden na pięć z gry i cztery punkty.
Czyli nawet tych rzutów mało w ogóle.
No właśnie, właśnie.
Podwajani ci zawodnicy byli umiejętnie, te rotacje też fajnie wygląda, wyglądały. Wybici z rytmu, to co jeszcze raz mówię, powiedział Tomek Śnieg i nie wrócili do tego. To jest też trochę jakby dziwne, nie dziwne, można się zastanawiać dlaczego przez czterdzieści minut. Był taki moment, był moment pięć minut ostatnie drugiej kwarty, rewelacyjnie, siedemnaście sześć w ogóle dla Torunia.
Mhm.
I wtedy też wydawało nam się, że, że, że to zatrybi, że, że, że zaczną grać po swojemu. No ale grają z mistrzem Polski, prawda? Więc to, to tak.
Mistrzem Polski. I mistrz Polski dzisiaj nie dawał prezentów. Ja też rozmawiałem z Igorem Milicićem przed meczem i on mówił, daliśmy mnóstwo prezentów. Jak zobaczyłem to na wideo, to się za głowę złapałem. A dzisiaj mieli dwie straty przez trzy kwarty. W ostatniej kwarcie sześć dopiero, razem osiem. To w ogóle i tak jest rewelacyjna sytuacja.
To i tak dobre.
E, bardzo dobrą skuteczność za trzy punkty. I teraz, e, ale były te momenty, kiedy były rzuty do, za trzy do wzięcia, prawda? Piotrek, na pewno to zauważyłeś. Toruń, e, Polski Cukier nie mógł dzisiaj nic trafić z tych decydujących rzutów. zero na trzy Umej, zero na pięć Lowry, reszta tam pojedyncze rzuty.
Jak oni tego nie wezmą, to chyba będzie im ciężko.
Tak, tak, ale z drugiej strony bodajże wynik był, Toruń rzucił siedemdziesiąt osiem punktów, to też nie jest jakoś bardzo mało, to też jest dobry wynik. Stracili u siebie, wiadomo, że Anwil w ataku zdobywa zawsze bardzo dużo punktów, ale stracili osiemdziesiąt dziewięć punktów i tutaj w czwartej kwarcie ważne rzuty. Anwil miał naprawdę czystych, z czystych pozycji, czyli gdzieś może tę obronę trzeba byłoby poprawić.
Mhm. A Toruń nie miał z czystych pozycji? Miał, no właśnie.
Miał, ale no czasem się trafia, czasem nie. No to, to, to jest właśnie też ta różnica i, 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 i dziesięć, jedenaście punktów przewagi Anwilu, właśnie, właśnie może w tych rzutach za trzy punkty.
Ja tylko dwa, dwa słowa do tego, co Piotrek powiedział, że siedemdziesiąt osiem punktów straconych, to, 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 rzuconych, zdobytych to nie jest źle.
Zdobytych.
Tak, ale zauważcie, co się dzieje teraz w play-offach.
Tak, brawo.
Są, są mecze po sto punktów, dokładnie.
dziewięćdziesiąt sto gramy, nie? Mhm.
Więc to, yy, i, i to wcale nie można powiedzieć, że zła defensywa jest, bo, bo przecież jest ta agresja i, i, i jeden na jeden grają, i zespołowa defensywa. Ja mam takie wrażenie, że weszliśmy na inny, wyższy poziom i obrony, i ataku, i te siedemdziesiąt osiem to nie wystarczy.
Nie wystarczy.
Intensywności, tak. Intensywność gry jest zupełnie inna.
Ale słuchajcie, ja też to jest ciekawostka taka, trzydzieści asyst naliczono drużynie z Torunia dzisiaj. To też jest przy siedemdziesięciu ośmiu punktach bardzo, bardzo ciekawe, ale jeszcze mogło być ich więcej.
O!
To byłby jakiś rekord, jeżeli by te trójki trafili, prawda? Bo te trójki były poasystowane, bardzo ciekawe.
No, z trzy, cztery trójeczki, tak, tak.
Natomiast e, słuchaliśmy też studia pomeczowego w e, Polsacie Sport Ekstra, gdzie był Jacek Winnicki e, i Rafał Juć. Jacek Winnicki, no może przesadzę trochę, ale wsiadł strasznie na tych Amerykanów z drużyny Polskiego Cukru Toruń, że mówi, że to się tak nie da, że jeżeli oni mają zdobyć Mistrzostwo Polski, to nie może tak być, że Umej i Lowry grają tak słabo. Dzisiaj Umej jeden na sześć z gry, Lowry trzy na jedenaście, łącznie zdobyli jedenaście punktów, to i tak więcej niż w pierwszym meczu, ale tego brakowało. To są zawodnicy, które ja sobie wynotowałem, dwadzieścia sześć punktów średnio w sezonie zdobywali dla drużyny toruńskiej. Czy też masz takie wrażenie, że tam pomocy jest potrzebne więcej, żeby coś Torunianie zrobili?
Na pewno, na pewno są to zawodnicy, którzy nie zostali ściągnięci po to, żeby zdobywać taką ilość punktów, szczególnie w play-offach. Na pewno są to zawodnicy, którzy przyjechali tutaj robić naprawdę dużą różnicę i tak robili do tej pory, więc jest to na pewno duże zaskoczenie, że, że, że grają no słabo, co tu dużo mówić. I, i
Ale są jakieś przyczyny, które widzisz, takie taktyczno, jakieś inne na boisku?
znaczy, szczerze, szczerze powiedziawszy, dziwi mnie to, że na przykład Michael Umej czasem nie spotyka się z obręczą, gdzie, gdzie jak przychodzą tutaj do Torunia, naprawdę trzeba było na niego uważać i, i każdy centymetr wolny wykorzystywał i trafiał trójki seryjnie.
Mm.
Tak samo, tak samo Lowry, który czasem popełnia naprawdę głupie straty.
Lowery?
W tym momencie tutaj <laughs> Tomek Śnieg się śmiał, żebym coś o nim powiedział, ale moim zdaniem on jest pierwszą jedynką w tym momencie w Toruniu. On uspok- tak,
O Tomku Śniegu miałem coś powiedzieć.
Mm.
tak. I mówię, takie może nieobiektywne, ale w tym momencie on, on wchodząc na boisko, może w tym meczu nie aż tak bardzo, ale w poprzednich meczach on robi różnicę w tym momencie. Tak samo
No sześć punktów, pięć asyst, zero strat, a Lowry dzisiaj osiem punktów, sześć asyst i cztery straty. piętnaście, szesnaście minut Tomek i pół, a Lowry dwadzieścia cztery i pół minut.
Dokładnie. Już nie wspominałem o Bartku Diduszce, który w tym finale ro-, robi różnicę, a teoretycznie nie jest tym zawodnikiem, który miał robić różnicę.
No na razie toruński M V P, osiemnaście punktów dzisiaj.
Oczywiście on wykorzystuje wszystkie bezpańskie piłki, zbiórki w ataku, czyste pozycje, czy takie wbiegnięcia pod kosz. To jest jego gra. Ale w-, bodajże w ostatnim meczu szesnaście, w tym meczu osiemnaście, bardzo dobra obrona, tyle ile można, na Almeidzie na przykład. To on jest pierwszoplanową postacią w tym momencie.
Tak trochę mi się wydaje, że ci zawodnicy trochę się dopiero zaznajamiają z tym, jak trudno jest grać w polskim finale, takie mam wrażenie, bo to są gracze, którzy grali w dobrych ligach, w dobrych zespołach, przecież Lowry był w Albie Berlin, w Bolonii był w zeszłym sezonie we Włoszech Umej, ale może jednak tutaj jest jakaś specyfika zupełnie inna i dlatego jeszcze ich nie zobaczymy, no ale oni będą mieli... Ja jeszcze jedno pytanie, Tomek, albo raczej sugestia z mojej strony, czy to jednak nie jest trochę cel Anwilu, który został na razie dobrze spełniony, czyli oni za każdym razem mają jednak dwóch ludzi przy sobie, albo pamiętają, że za chwilę przyjdzie ten drugi i tak naprawdę chodzi o to, że oni mają się pozbywać piłki i oni się tej piłki pozbywają, a potem są w, wewnętrznie zdenerwowani, że to nie oni rzucają, że to trzeba oddać, że ktoś tam inny ma tę piłkę dostać. Nie masz takiego wrażenia?
No tak, może, ale też nie do końca, bo to, pamiętajmy, że to są zawodnicy oczywiście różni, ale Lowry sam potrafi sobie wykreować pozycję do rzutu, czy wjazdami, czy, czy tymi ko-, ko-, koziołkami, prawda? W takich akcjach jeden na jeden. Ja tutaj może zbyt, jeszcze raz sobie obejrzymy oczywiście ten film, ten mecz i, i zobaczymy, ile tam było właśnie takich podwojeń. Natomiast Umej, Umej mnie bardziej dziwi. Umej mnie bardziej dziwi, bo to jest taki typowy shooter i brakuje mi jego szybkich decyzji.
Mhm.
Bo to jest sekunda i jest pozamiatane na przykład, jeśli nie odda rzutów. A jak on jest na boisku, to miałem takie wrażenie, że oni szukają go. Postawią tam jakiegoś stagera, tak, jedną zasłonkę, drugą zasłonkę. On wychodzi, dostaje piłkę i właśnie, i jest ten moment takiego zawahania, jest, jest obrońca, ale dużo racji, zgadzam się z tym, co powiedziałeś a propos finału. Pojedyncze mecze w sezonie, fajnie, można wygrać, tak, można zagrać lepiej lub gorzej, oni rewelacyjne przecież mieli spotkania, ale teraz jest seria, jest seria finałowa z mistrzem Polski, z Anwilem Włocławek, dobrze przygotowanym taktycznie i zawodnikami, którzy potrafią naprawdę się postawić.
Bo nawet nie chodzi o ten mental, prawda, że tu jest, nie wiem, atmosfera, że tu jest presja i tak dalej, ale ten Anwil to jest taki przeciwnik, z którym się człowiek na, napoci, tak?
Nacharuje.
Piotrek, ty to znasz z boiska. Wyście wygrali ze Spójnią, prawda?
Tak, i te...
Jeden mecz sensacyjnie z Anwilem Włocławek, ale to jest, jak wychodzisz na zespół Milicicza, to wiesz, że tam się łatwo nie będzie toczyło.
Tak, ten mecz, co my wygraliśmy we Włocławku, to nie ma co porównywać tutaj jakby podejścia mentalnego, fizycznego do tego, co tutaj się dzieje w finałach. E, ale, ale zdecydowanie trzeba to zaznaczyć to, że, że podejście zawodników i trenera taktyczne z Anwilu i do tego, jak oni to egzekwują, jak na przykład dzisiaj popełniali mało tych głupich błędów, na przykład tych strat i jak to się odbija na tym, jakie decyzje podejmują zawodnicy z Torunia, no jest to bardzo istotne i już parę razy gdzieś tam na tych portalach wszystkich sportowych czytam, że zaczynają się szachy i to naprawdę zaczynają się szachy. Ze strony Anwilu to są szachy, ta zmienna obrona czy podwajanie właśnie wysokich zawodników. Toruń ma potężną przewagę pod koszem, ale nie widać tego, nie grają tyłem do kosza.
No właśnie. A o to chciałem zapytać ciebie, Piotrek, ale, ale to, to jest takie coś, tak? Że ty przyjeżdżasz na mecz z Anwilem Włocławek, to wiesz, że yy, naprawdę będzie trzeba się namęczyć? Jest, jest takie przekonanie?
Tak, oczywiście, że tak.
Jest.
Tak samo, nie tylko, znaczy może nie tylko, że Anwil, ale generalnie te zespoły topowe. Jeszcze grając w Spójni, która walczyliśmy o utrzymanie, to jadąc do zespołu z pierwszej, z pierwszej piątki jest automatyczne nastawienie się, że będzie ciężej, że będzie fizycznie ciężej, że będzie mentalnie, bo to kibic we Włocławku czy w Ostrowie, takie specyficzne powiedzmy hale, czy specyficzny mocny doping. No i to, to się czuje, oczywiście, że tak.
No to co z tymi podkoszowymi? Bo ja, najprostsza statystyka, żeby to rozpoznać, to po pierwsze zbiórki wygrane przez Anwil Włocławek. Zbiórki w ataku jedenaście Torunian, dziewięć Włocławka, właściwie nie ma historii, prawda? I punkty z pomalowanego trzydzieści dwa Toruń, trzydzieści dwa Włocławek, szesnaście celnych na dwadzieścia dziewięć Toruń, szesnaście celnych na dwadzieścia pięć Włocławek. Czyli jeszcze rzuty wolne, tak? Bo to też często wynika dwadzieścia siedem jedni, dwadzieścia sześć drudzy, czyli nie ma nic. Tak?
Tak.
Nie ma nic z tego, czego się spodziewaliśmy, że Torunianie mają dużą przewagę pod koszem.
Jakieś różnice. Mm.
Piotrek, jak ty to odczytujesz?
No trzeba, trzeba zauważyć na pewno bardzo dobre zastawienie i Anwil ma wysokich obwodowych, którzy bardzo, bardzo pomagają na desce.
Dlaczego? Dlaczego?
Czy Chase Simon, czy Michał Michalak bardzo dobrze walczy na desce, tak.
Dzisiaj Michał, nie? Ile tam miał zbiórek?
W pewnym momencie, tak.
Siedem chyba, tak? Ale nawet osiem.
Aaron Bruszard jest bardzo dobry, no to jeszcze pamiętam z ćwiczeń w Dąbrowie Górniczej, jak mieliśmy zastawianie, to Arona nikt nie chciał zastawiać, bo idzie jak walec.
Mhm.
Almeida, który, Kamil Łączyński idzie dobrze na ofensywne zbiórki nawet, także oni są, prawdopodobnie jest to też właśnie jakiś zamysł taktyczny, że wszyscy muszą atakować deskę, po prostu.
Mhm. No ale jak jest jakaś metoda, żeby tych toruńskich centrów uruchomić lepiej, żeby, żeby z tego coś wyszło pozytywnego, bo na razie to oni są, przepraszam, to takie może niestosowne stwierdzenie, ale ofiarami tego, co tutaj się dzieje. Znaczy Anwil po prostu ich nadział na widelec i, i trzyma już i obgryza po prostu,
I obgryza. <laughs>
<laughs> Do kości.
jak do kości.
No, no ciężko jest wysokim coś zrobić, to, to wysocy jakby też muszą coś wykreować, bo są cały czas podwajani. Damian Kulik w pierwszej połowie yy, i te, i te podwojenia są naprawdę agresywne na pograniczu faulu, więc im też jest ciężko podać. Cały czas Kamil Łączyński jak był na jakimś low poście z kimś wysokim, od razu jest ręka na podanie. Jest podwojenie z, z linii końcowej, także to naprawdę do tego trzeba się przygotować i to muszą być idealne podania, bo później rotacja też jest naprawdę bardzo dobra ze strony Anwilu.
Czyli wideo tutaj będzie grało dużą rolę teraz, bo oni dzisiaj, nie, mimo że my widzieliśmy to samo dzisiaj, wydawało mi się na żywo, jak oglądaliśmy ten mecz, co widzieliśmy na wideo dzisiaj, jak oglądaliśmy mecz pierwszy, jeszcze raz, czyli że zawodnik wysoki zza pleców kontroluje linię końcową, ten drugi pozwala się teoretycznie odwrócić do boiska i jeszcze przychodzi pomoc, ale Torunianie z tego żadnych korzyści nie, zro- nie zrobili, prawda?
Na pewno trzeba będzie obejrzeć.
No właśnie, to co powiedział Piotrek też o tym, o tych podwojeniach bardzo agresywnych, ale gdzie one są nieraz?
Ja przypominam sobie kilka takich sytuacji, gdzie, gdzie Damian Kulik został wypchnięty naj, najpierw na siódmy, szósty metr i tam dopiero są, są problemy, prawda?
Tutaj tak.
Bo stoi się tyłem z piłką do, kosz, do, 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 do boiska, przy linii bocznej, przy linii końcowej. Jak to podać teraz? Komu to podać?
Mhm.
Nie ma tych, tych ścięć, nie ma, a to, to już w ogóle jest pozamiatane. Tam w ogóle piłka nie powinna dotrzeć, prawda? Także tutaj Anwil na pewno świetnie, świetnie podwaja i robi wielkie problemy zawodnikom wysokim. Dla mnie, ja będę się, jak gdyby jeszcze raz to powiem, Bocz, za mało pick and rolla z, z Bodżem, bo on z takich pozycji stacjonarnych, jak dostaje gdzieś piłkę, a dzisiaj kilkukrotnie dostał i był zaskoczony tym, że dostał w takiej sytuacji niekomfortowej dla niego, to, to nie, nie ma człowieka, nie ma zawodnika. On się w innych sytuacjach lepiej czuje, właśnie albo w tych short rollach, gdzie potem może wyjść w górę tam z czterech metrów i rzucić, albo y, atakować od razu kosz.
Że Torunianie na pewno muszą wrócić do jakiejś swojej gry w ataku, tak? Tak mi się wydaje, bo dzisiaj grali to, co Anwil chciał. Byli spychani na rzeczy, których nie chciał, a których nie chciał Polski Cukier, a na dodatek dostali no niemoc na linii rzutów za trzy punkty, tak?
Mhm. Mhm.
Bo, bo tam po, ta piłka gdzieś parę razy wróciła i niestety nie było trafienia.
Tak, to też nie ma co robić.
Ja jeszcze jeden temat, bo ostatnio mieliśmy wyrzuty sumienia, że nic o Chase'ie Simonie nie powiedzieliśmy, jak on rzucił prawie trzydzieści punktów, więc ja bym chciał powtórzyć. Jarosław, Jarosław, Jarosław. <laughs> Dzisiaj piętnaście punktów zdobył. Najlepszym strzelec był Michał Michalak. Krzysztof Sulima nam tutaj pokazuje, że już czas, czas Piotra minął.
Zapraszasz nas na, gdzieś na, na kolację?
E, żony czekają, ale to
Nie. A.
Łosoś.
jeszcze chwileczkę.
Piotra czas dopiero nadchodzi.
Już kończymy, już kończymy, już kończymy, naprawdę. E, O tym Jarku, który no nagle gdzieś tam skądś, nie wiadomo skąd, wyskakuje i robi, no co, trzynaście punktów w kwarcie dzisiaj znowu, tak? Co to za gość jest?
I to w, I to w parę minutek chyba. Tam było bardzo...
No, no, no.
No idealny moment. Szczególnie, że to jest taka, powiem tak, piękna historia, gdzie on troszkę się tam na, w tych playoffach tak nie za bardzo na początku mógł odnaleźć. Yy, super, idealny moment, żeby, żeby te trzynaście punktów rzucić. Kibic tutaj warknął, zawodnicy wyskoczyli na parkiet i ta czwarta kwarta była pod kontrolą Anwilu. To jest właśnie kolejny, kolejny puzelek w, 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 całych, w całym tym obrazku Anwilu, który przez cztery minuty zrobił naprawdę porządną robotę w tym ataku. I to penetracje osobiste, rzuty za trzy, wszystko.
No właśnie. No dobrze, to to kończymy już powoli, ale musimy zapytać, co teraz w takim razie będzie. E, najpierw Piotr powie. E, mamy jeden jeden, dwa mecze we Włocławku. Czy to już jest ten moment, że Anwil to przejął, czy, czy spodziewamy się, że wrócimy tu z dwa dwa? Bo na pewno piąty mecz będzie dziewiątego czerwca.
dwa dwa, nie wiem czy dwa dwa, ale na pewno to się nie skończy cztery jeden dla żadnej ze stron, ani dla Anwilu, ani dla Torunia. Myślę, że tutaj powiedzieliśmy dużo, co, co złego Toruń zrobił, ale to nie jest zespół, który będzie powielał te błędy i po prostu będzie źle grał.
Dokładnie.
Oni to poprawią i myślę, że będą walczyć we Włocławku. Ja obiektywnie jestem za siedmioma meczami, myślę, że jak każdy kibic. Yy, I oby tak było. Myślę, że sześć meczów to jest minimum w tej serii. Na pewno nie będzie pięciu.
A jest, masz jakiegoś faworyta do Mistrzostwa Polski, patrząc na tych, po tych dwóch meczach?
Ja jestem bardzo nieobiektywny generalnie. Yy, Tych kolegów mam dużo w Toruniu, takich bliskich, także
Kolegów masz w Toruniu.
To powiedz tak, obawiasz się, że Anwil to może wygrać?
Oczywiście, że tak. Na, naprawdę, naprawdę daje, daje tutaj szansę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, yy, szczególnie, że jakby może nie martwi, tylko no ta sytuacja podkoszowa Anwilu, na pewno będą to łatać w bardzo wiele różnych sposobów, ale jest to no, duża strata personalna po prostu.
Znaczy, bo zakładamy, jeszcze raz o tym powiemy, że Michał Ignerski jednak jest wykluczony, prawda? Jeżeli to będzie powrót, tak samo jak z Josipem Subinem, jeżeli jeden z nich wróci tutaj do gry, to to będzie cud medyczny, prawda?
No tak.
Cud cudów. I Aleksander Czyż może będzie musiał być jednak odkurzony, bo jest tylko Szymon Szewczyk i Walerij Lichodiej, a te, na tej trójce z Ignerskim, Szewczyk, i, znaczy Szewczyk, Ignerski, Lichodiej bardzo dużo się opierało i oni wykonywali dobrze. Tomek, ty się spodziewasz przy dwa dwa, że przy dwa dwa wrócimy tutaj do Torunia na piąty mecz?
Tak, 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 tak. Liczę na to, tak samo jak dzisiaj świetnie Anwil odpowiedział po tym pierwszym spotkaniu bardzo agresywną, bardzo mocną grą i w obronie, i w ataku. To mam, mam taką nadzieję, myślę, że, że trener Michels też na pewno po, po analizie z zawodnikami swoimi stwierdzi, to, to co stwierdził też w przerwie pierwszego meczu. Oni wtedy bardzo poprawili defensywę, właśnie wyszli tak agresywnie, fizycznie, dlatego Anwil rzucił trzydzieści tam parę punktów, tak, w drugiej połowie. Więc, więc myślę, że też Toruń jest zespołem z tymi wszystkimi zawodnikami, ze sztabem szkoleniowym, który potrafi dobrze odpowiedzieć na, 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 taki, na takie coś i jeden mecz wyrwie we Włocławku.
Ja jestem bardzo ciekawy dwóch rzeczy. Po pierwsze, jak Anwil sobie poradzi z tą nieobecnością, jeżeli ona będzie Michała Ignerskiego, bo to, to już naprawdę się robi zadanie, no takie Mission Impossible trochę, prawda? Bo ile można łatać, tak? Oni już łatali, przecież my nie rozmawiamy o tym w ogóle, ale Michał Ignerski grający na piątce po tych trzech latach przerwy, no to jest w ogóle jakiś, jakiś kosmos, tak?
To może gdzieś w juniorach kiedyś ostatnio.
Jakiś kosmos. I teraz znowu jeszcze nawet z tej koncepcji, która Miliciciowi wyszła, to jeszcze trzeba będzie znaleźć następną. Gdzieś tam musi jakiś Apollo dwanaście z nieba <laughs> przylecieć i trzeba jeszcze coś wymyślić. To jest pierwsza rzecz. A druga, ja, ja y, ciągle zadaję to pytanie, ale nie mam tej pewności, że Anwil serię przejął y, w, ze Stalą Ostrów od razu. Serię z Arką Gdynia przejął po dwóch meczach. I teraz jestem ciekawy, czy tej serii dzisiaj przypadkiem nie przejął i nie pokazał czegoś, na co już Polski Cukier do końca nie będzie w stanie odpowiedzieć. To jest pytanie, to nie jest stwierdzenie, ale jesteśmy ciekawi, prawda? czterysta osób nas ogląda. Piotrek, dziękujemy Ci bardzo, bardzo wnikliwie.
Dziękuję również.
Życzymy powodzenia. Piotr szuka klubu. Nie pozwólcie mu za długo
Dziękuję. Dzwońcie.
<laughs> Dzwońcie,
szukać. Nie,
<laughs>
dzwońcie.
nie pozwólcie mu za długo szukać. Piotr jest... Jak tam? Ostatni sezon był fajny chyba. Trochę tam znowu miałeś jakiś mały mikrourazów, ale...
Znaczy jeden taki uraz, ale ten inny niż wszystkie inne przez na-, ostatnie lata, także te takie, które mnie tam gdzieś prześladowały, z-, zanikły w tym sezonie i to jest najważniejsze.
No to dobrze. Młody chłop, dwadzieścia dziewięć lat, prawda?
Tak.
To jeszcze dużo dobrej koszykówki.
Dużo zdrowia, rączka gorąca cały czas.
Tak jest. Po, poparzyłem.
Tak jest.
E, Tomek Jankowski, Adam Romański. Ode mnie jeszcze jedna prośba. Naprawdę zajmijmy się nie, nie Nieobiektywizmem komentatorów się nie zajmujmy. My nie jesteśmy nieobiektywni. Pilnujemy się, jeszcze raz powiem, nawzajem z Tomkiem Jankowskim, żeby tutaj nawet przypadkiem nie wyrazić jakiejś, jakiegoś, jakiegoś zdania na temat y, sprzyjania którejś ze stron. A po prostu jesteśmy zakochani w tej koszykówce Energa Basket Ligi i kibicujemy, żeby była fajna koszykówka i żeby wygrywał najlepszy.
Tak jest.
Także na tym się skoncentrujmy. Zapraszamy do StudioAdRom. Jutro przerwa, ale zrobimy coś na pewno w poniedziałek, bo tam Gdynia. No właśnie, nie powiedzieliśmy kiedy mecze. W Gdyni dwudziesta w poniedziałek, mecz rewanżowy z Stelmet Arka i potem we wtorek jesteśmy znowu w Polsacie Sport Ekstra po południu. No to zobaczymy w takim razie, co będzie dalej. Dzięki, dzięki,
Dziękujemy.
Dziękuję.
dzięki. Widzimy się, do zobaczenia.